Cześć, ja jestem Rseba kropka P L, a to jest pierwszy odcinek gry Shank dwa. A więc co sobie weźmiemy może jakąś kampanię, co? Bo Survival Mode to, mm, że po prostu gdy już się przejdzie całą grę, można sobie grać, albo... Ale to chyba też jest trochę achievementów w tej grze, co sprawdzałem na Steamie, to no no. Dobra, więc jak na razie mamy chyba ten jakąś meczetę, tak? Jak się orientuję, tak? E, throw knives, że no, po prostu mm, takie noże do rzucania i pistolety mamy jeszcze zablokowane i granaty sobie weźmiemy i na razie to jest moja pierwsza gra w ogóle w Shanka, więc no niestety nie mam żadnych skórek odblokowanych, jak sami to widzicie. Ojej, no, no i nam mamy piękny loading. Come on. I gram na padzie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo jednak... Nie, poczekajcie, czy ja go podłączyłem? Ej. Kurna. Zobaczymy. Uuu, już mi się podoba ta, ta seria, jakby no takie akcje to... No to zaczynamy. Ej, ja teraz ten... Mm, ja gram na padzie, zaraz też sprawdzę, nie no, poczekajcie chwilę. Aha, tak, tak, gram na padzie, więc... Powinno być dobrze, choć jeszcze sterowania za bardzo nie znam, jak widzicie. Ciekawe co się... Ciekawe, czy są jakieś fajne finishery w tej grze, się przekonamy, przekonamy się. Czy są jakieś fajne się finish, finisherki. The Dark Road, Militia Shakedown. No. I tutaj widzimy, że mo-, możemy, że jak naciśniemy, nie wiem, tam chyba le-, lewą gałkę do góry, no i X, to po prostu przeciwnik poleci bardziej do góry. Chociaż ja tego nie używam, bo jednak jakoś tutaj te kombinacje pa-, pa-, padowskie, uuu, chyba ten samochód zaraz wy-, wybuchnie, tak, no! Jezu, on jeszcze żyje, ła! O co chodzi? Nie, nie rozumiem tej fizyki gry. No i maczeta, jeżeli to była prawdziwa fizyka gry, to niestety. I jak widzicie, to jest gra w dwa D, ale w bardzo fajnym, takim starym, oldschoolowym stylu. O, bardzo fajnie się strzela tymi, tymi, oj, Y używa się meczetą, maczetą.
Nie wiem, jak to się poprawnie wymawia, ale chyba obie, obie formy są dobre, choć nie wiem. No. Ty tak, tak, jedź go, jedź go, do, dobrze, no. I idziemy sobie dalej. No. Mam nadzieję, nie, ta, tak, te od chyba jest, nie pamiętam ile jest, ale chyba siedem rozdziałów jest, albo siedem, albo wiem, sobie może to sprawdzimy w ty, jak nie zapomnę, to sobie sprawdzimy to już po... No już gdy przejdziemy ten pierwszy rozdział, no. Co by tutaj dużo mówić, tak, Shank, dawaj, dawaj go, ulala. I wi-, widzę, że nasz pan umie walczyć, chociaż trochę. Chociaż trochę umie, uj, ty, rozwaliliśmy jakieś... O ja, no skąd oni przychodzą? Uuu, to jest chyba jakiś taki finisher, uuu, tak. To chyba, a czy taki finisher na nie się nie zbiera jakiejś tam mocy, tylko po prostu się uderza, tak? No, to całkiem fajne, fajnie, fajnie. Że są takie finisherki. Choć nie wiem, jakby to się grało na klawiaturze, może sobie spróbuję i wam powiem w survival mode, ale wątpię, że mi się spo spodoba. Uuu, jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Musimy chyba kogoś tak rozwalić z jakiejś eksplozji, granatu, czy jakiegoś tam... Czy jakieś tam miny, coś w tym stylu. Uuu, i, ży i życie przyda na, nam się. No co jest, no? No Shank, bierz to, dobrze. O, i całe życie nawet nam się naładowało, fajnie, fajnie. I jak widzi, i może, może, można zauważyć, tutaj nie ma poziomu easy, jest tylko normal i hard. No więc gra i tak ma swój poziom. A co, to, to ma tarczę coś. Aha, muszę mu rozwalić tą tarczę, tak? Albo się po prostu się sklać, ale i tak, o właśnie, już mu rozwaliliśmy. Po prostu trzeba ciągle naciskać Y, jak już to zauważyłem, o. Można nawet jakieś fajne kontry robić. Kontry chyba się robi... Czekaj, sprawdzę. Chyba L B, tak? Czy L T? Raczej chyba L T się robi. Tak, L T się robi kontry. Choć teraz ich nie zrobiłem, ale sobie właśnie tak przypominam teraz te sterowanie, co tam nam samouczek pisze, tak w ogóle, no. O, jeny, jeny. No, no. Wow! Kurna, <laughs> dawaj go! Ja nie mogę. Mm, teraz robię taki przy-, przyspieszone tempo, do, bo, nie, bo no niestety nie mogłem tego zrobić wcześniej, więc no, tak to już jest. Uuu, hehe, no i co powiesz? No, no. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dobrze. Dobrze. Tak. Uuu, lala. No dawaj go, szybciej. No nie, no nie, bądź taki wolny. Czemu ja tak szybko biegam? No nie, no jak? No dobra. Już jest. Ulala. The hell.
Dobra, dawaj go, Shank, dawaj go, Shank. Wierzę w ciebie. Shank, wierzę! Dobrze, dobrze. No, uwaga. I ajajaj. I nas tutaj. Uuu, chyba już. Dobra, to <laughs> ciężko było. <laughs> I będzie chyba raczej. I I'll try again. No klikaj to jeny, no. Dobrze. No, come on, come on. Come on, kurna, jeszcze ci kolesie dwa tutaj przyszli, to w, to w ogóle już będzie. Jezu, jeszcze takiego Kiju Puncha mi zawalił. A, już i kontra od Kiju Puncha. Uhu. Oj, pito, pito, Shanka, niestety. Nie, nie mogłeś się tego napić. Ulala, ale opony, fuck, Shank, uciekaj! Zaraz znowu zginiesz. O, jeny, jeny, jeny. No kurna, no a już wiem, nie, nie można takich tych naskoków tego stylu robić, nie mam już granatów. A nie, ja teraz chyba nawet nie mam, a nie, ma, mamy granaty, sorki. Dobrze, tak, no fuck, no, jak go teraz nie zabiję, to, to, ja, to ja nie wiem, kurna, no. No, no serio, takie, taki ten... No, come on! Oh fuck. No, come on. Dawaj go. Dobrze, pięć hitów. Ale mam teraz combo. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i... Wow, piętnaście i szesnaście. Ajaj, i moje combo się zakończyło całkiem fajnie. U, już po nim, już po tobie. Chodź. No, zobaczymy, czy już będzie po nim. Tak, już jest po nim, już. Uuu, Magnus, chyba z nim się zmierzymy w następnym odcinku, tak mi się wydaje. Uuu.
No i zakończyliśmy w dwadzieścia pięć minut i trzydzieści pięć sekund. No no. trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt punktów W. Za szesnaście zgonów mam. <laughs> Minus osiem tysięcy kasy, nie dziwne. No dobra, więc chyba jeszcze pokażę ten, ojej, jak to się nazywa. Ile jest rozdziałów w tej grze, bo to jest pokazane, co nie, tak się po prostu przechodzi od rozdziału do rozdziału. To zaraz nam się załaduje gra, no. I, i zobaczymy. I teraz tak, jest Through the Fire, to będzie drugi, tak. Mhm. Jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak. Jest osiem ro rozdziałów, no więc co, my się już widzimy w drugim rozdziale gry Shank dwa Through the Fire, no więc co, cześć!